Good morning. Dzisiaj nastał poniedziałek. Niektórzy już tutaj do wyjazdu się przygotowują. A my jeszcze jeden dzionek dokupiliśmy sobie. Idziemy do fokarium dzisiaj. Wykorzystamy tą pogodę taką nieplażową na to. A później zobaczymy, co podziałamy. Do fokarium. Dochodzimy, już dochodzimy. Już dochodzimy do foczek. Chyba się spóźniliśmy. Kurde, trochę kolejka.
Tyle mu napakowała, jakby co na
Gdzieś na jakieś dwie godziny stanie. Albo lepiej. Gdzieś na Zamiast fokarium na razie bunkry. Zobaczymy, może później będzie trochę mniejsza kolejka. O, taka lufa.
No.
Osiem od ciebie.
Słucham Państwa. Halo. To jest płatne.
Aha, tu jest płatne. Ile?
Okej.
Od osoby. Do przejścia? Do przejścia tylko?
O. A tutaj jeszcze taki wrak kutra słynnego, w którym pewien pan zamieszkał na wiele lat. Tyle z niego zostało. O proszę. O, w ten sposób wyglądał jeszcze za czasów świetności. Idziemy jeszcze jedno podejście zrobić do tego fokarium. Może się będzie teraz bardziej kalkulować, poczekać chwilę w kolejce. Bardziej. Już za chwilę będziemy na miejscu. W końcu dostaliśmy się do środka. To piętnaście dwadzieścia minut trzeba było odstać w tej kolejce.
Fajnie? Nie wiem co to, ale fajne.
Jaka gruba.
Się. <laughs> Zbliża się.
Nie, skarbie.
Ale zawstydziła się.
By wiesz, to już by było dużo, dużo wody. Panowie opiekunowie pilnują, żeby było tyle wody, ile trzeba.
Obąk.
Dużo, dużo.
Padło do nosa chyba.
O, a tu druga. Patrzcie się tutaj. O, jak się
Szkoda, że nie trafiliśmy na karmienie. Byłoby co nagrać, a tak to tylko takie fragmenciki. Byłoby chociaż sztuczną se nagram, chociaż jest mój. <laughs> Pozuje. No. Za chwilkę będzie pora karmienia. Wybierzemy się tam, zobaczymy, może się coś uda złapać, jeszcze parę ujęć. Zobaczymy.
Bałtyku jest stabilna i bezpieczna.
Patrz, jak wyszło tu.
Wyniki ich liczenia dają rezultat ponad czterdziestu tysięcy osobników, dają na spotkanie z foką w naturze.
O, zobacz, zobacz.
Helskie turze morską przekazana jako dorosła foka matka dwojga focząt na rzecz projektu Matka Fok zamieszkujących Morze Bałtyckie, ale jedyny, u którego występuje wyraźny dymorfizm płciowy, czyli występuje nowym futerkiem zwanym lanugo. Stanowi ono dla małej foki ochronę przed niską temperaturą powietrza i ochronę żelazo w postaci tabletek, które opiekun umieszcza pod pokrywami skrzelowymi śledzi.
Służą one wzbogaceniu foczej diety, składającej się przede wszystkim z uprzednio zamrożonych ryb, co powoduje foczej diety mieszczącym się w Helu na ulicy Morskiej. W imieniu całej załogi Stacji Morskiej Uniwersytetu Gdańskiego oraz naszych podopiecznych dziękuję za uwagę i życzę owocnych obserwacji fok w ich naturalnym środowisku.
No my wieczorkiem jeszcze idziemy odchamić się na koncert Orkiestry Marynarki Wojennej. Posłuchamy jakichś przebojów tam z wieczorka.
Gdzie ulice słońc. Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy.
Lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen nocy, pod... Oglądasz się tak jak ja, jak ja. Statkiem na parę, piękny rejs. Miłego życia.
No i kończymy ten dzień na Helu, kolejny. Jutro chyba będziemy wyjeżdżać. Prognozy pogody niestety niezbyt optymistyczne, także żegnam was tym obrazkiem. Do następnego. No i niestety nadszedł czas odjazdu. Już prawie spakowani. Strasznie mi dzisiaj humor klękł. No ale tak to jest, jak trzeba uciekać. Wieczorem ma przyjść jakaś nawałnica. Później jakieś wiatry, nie wiatry, także już, no dzisiaj jeszcze można by zostać, kurczę, tak ja bym został, ale ale nie wiadomo jak później z tym spakowaniem by było. Jutro ma niby nie padać, tylko wiać. Także może by to obeschło. No ale brygada już do domu ciągnie. To Byłoby na tyle z tego wyjazdu raczej. W tym spakowaniu. Domek i już nie ma domku. Spakowany do boksa. Za chwilkę wyruszamy. No i tak, wyruszyliśmy w podróż powrotną. sześćset pięćdziesiąt trzy aż pokazuje. I co gorsza osiem godzin ponad jazdy. Katastrofa. Patrzymy, jak nam to pójdzie. Jeszcze jesteśmy na półwyspie. Za chwilkę opuścimy Hel. Jeszcze już prawie dojechaliśmy do Pucka. Ale to niewiele zmieniło naszą sytuację. Jeszcze sześćset dziewiętnaście do domu. Ale to niewiele. A kto prowadzi? A, tu, tu jestem dzisiaj. A, ten. Chciałem zameldować, że zostało nam trzysta szesnaście kilosów do domu. To będzie jakieś trzy godziny z okładem pewnie. Teraz mamy chwilowy postój przed Poznaniem.
Prawda się zgubił?
Na jakimś mopie. Będziemy jedli takie wspaniałości.
Bez glutaminianu.
Z miłością gotować. A, myślałem, że love. Ciemno się zrobiło prawie, a my jeszcze jedziemy. <laughs> Masakra. Ale już zostało trzydzieści osiem kilometrów. Także bliżej jak dalej. Dzięki za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się.